Szpital powiatowy w Łęcznej. Tu mieliśmy dojechać i jesteśmy. Przyjechaliśmy przed godziną 6. O, już pani Danusia łazi i odwiedza szpital. Tak jest, już jest w piżamce, do spania przygotowana. Zresztą całą drogę spała, to każdy widział, nie? No ja też tu dojechałem. Jestem na miejscu. No i pozdrawiam tych, którzy nam dopingowali, abyśmy szczęśliwie dojechali. Pozdrawiam tych, którzy też nie wiedzieli, że tu jedziemy. Po prostu tak pozdrawiam, życząc miłego dnia. O, miłego dnia z Łęcznej. Na parkingu miejsca dużo, no bo kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. Jesteśmy właśnie oczekujący. Lepiej trochę poczekać, niż się denerwować, że ze względu na późny dojazd musimy długo czekać. Tak jak wcześniej mówiłem, dzięki Bogu dojechaliśmy. Panie Boże, dzięki Ci za to. Wielki Bóg zapłać.